Spotkało się ostatnio dwóch panów. Przynajmniej jeden z nich prawdopodobnie przyciągnął twoją uwagę na miniaturce i zachęcił do kliknięcia w ten film. Donald Trump gospodarzem, Karol Nawrocki gościem. Prezydent U S A przygotowany czeka na czerwonym dywanie, aby w odpowiednim momencie wyciągnąć rękę. Ta sytuacja trwa zaledwie kilka sekund, a w tym czasie polski prezydent powinien zgrabnie wyjść z samochodu, zapiąć marynarkę i nawiązać kontakt. Na załączonym filmie widzisz, że wychodzi mu to całkiem nieźle. Donald Trump przez chwilę trzyma zawieszoną w powietrzu dłoń, zwróć na to uwagę. Im dłużej, tym bardziej przykuwa uwagę, a brak kontynuacji pozdrowienia może zamienić się w niezręczność. Od razu uspokajam, że w takich okolicznościach jak medialne przywitania, gdzie jest dużo prasy, jest dużo zdjęć, takie chwile mogą trwać trochę dłużej i nie budzą wątpliwości niż w takim, nazwijmy to, życiu codziennym. W chwili rozpoczęcia uścisku dłoni mamy klasyczne jak na Donalda Trumpa przywitanie. Nawet w takich sytuacjach lepiej będzie, gdy będziemy odczuwać naturalność i pewność siebie, ale zadanie to na pewno do łatwych nie należy, więc podziwiam i winszuję za to, jak to się wszystko potoczyło. Tak, masz duże skupienie na pierwszym planie, że nie widzisz gostka machającego szybciej, szybciej, szybciej. Prawdopodobnie dlatego, żeby był czysty kadr dla prezydentów, gdy podziwiali odrzutowce.
Yeah, these images we're looking at, um, Donald Trump, he is with his new Polish counterpart, Karol Nawrocki, uh, who won the uh, election in Poland.
Tu małe wtrącenie, zobaczmy na dwie różne sylwetki. Zaznaczmy, że Donald Trump jest starszy, co wpływa na wybór przez niego garnituru czy samą jego posturę, jaką ma. Karol Nawrocki w tych okolicznościach prezentuje się bardzo atrakcyjnie. Taka pozycja może być odebrana trochę jako sztywna, niczym ochroniarza, ale na pewno wygląda to lepiej niż jakieś rozlazłe, nerwowe lub niezgrabne ruchy. Wiadomo, wszystkiego ci niestety nie powiem, ale w mojej książce o mowie ciała masz to ciekawie opisane. Więcej o tym pod koniec filmu. Pociągnięcie dłoni ku sobie czy poklepanie po ramieniu. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Dłoń wyciągnięta jest wewnętrzną częścią ku górze, co może świadczyć o czystych zamiarach i prawdomówności. Można to również zinterpretować jako gest: zobacz, wyciągam do ciebie pomocną dłoń, tak jakby na niej było gotowe rozwiązanie, albo nawet znaj moją łaskę. Gdy już ją złapał, przeciągnął do siebie i co bardzo ciekawe, zobacz, że Donald Trump wcale się nie pochylił do przodu. Włożył w to na tyle dużo siły i był stanowczy taki w swoim miejscu, że nie było dla niego problemem pociągnięcie za rękę dorosłego mężczyzny i nawet samemu się nie przybliżenie do niego.
To, co na pewno przyda Ci się na przyszłość, to fakt, żeby podawać dłoń zgiętą w łokciu. Podobnie jak zrobił to polski prezydent. Dzięki temu takie pociągnięcie nie zaburza Twojej równowagi. Masz jeszcze ten bufor. Wyobraź sobie sytuację, w której Donald Trump zdecydowanie ciągnie za taką wyprostowaną rękę. No, nie masz czasu na reakcję. A ręka zgięta w łokciu daje elastyczność. W moim przekonaniu, przygotowując się do takiej wizyty, warto przećwiczyć to, co może się wydarzyć. Dlatego trening Karola Nawrockiego w postaci różnych uścisków z osobą na przykład o podobnych gabarytach, czyli podstawiasz sobie Donalda Trumpa i ćwiczysz z nim różne uściski, spacerowanie i tak dalej, i tak dalej, może pomóc przygotować się na to, jak faktycznie będziesz się czuł podczas tego właściwego wystąpienia. I myślę, że Karol Nawrocki przećwiczył kilkakrotnie pewne ruchy w kuluarach, aby się obyć z różnymi niespodziankami, jakie mogą go no, zaskoczyć na miejscu. W ogóle to zapytałem was, o kim zrobić kolejny film i dostałem takie serdeczne komentarze. <laughs> No, aż serducho się otwiera. No, ale był też taki, nie? Dobrze, że jest, ale... Wiem, wiem, wiem. Nie wiem, z czego to wynika, ale jakoś z tą cyklicznością u mnie, no nie wiem. W każdym razie, następnie serdeczne, celowe i wyrażające dominację poklepanie po ramieniu. Przydatna informacja, im wyżej kogoś dotkniemy, tym bardziej dominujący sygnał wysyłamy. Na przykład tu, tu, a nawet po samym czubku głowy. Spróbuj to na koledze. Karol Nawrocki decyduje się na dotknięcie przedramienia rozmówcy. Jest to subtelniejszy sygnał niż dotknięcie ramienia. Później krótko został zaakcentowany dotyk wyżej. Dobra robota. Zwróć uwagę na to, że siła dotyku również ma niebagatelne znaczenie. Inaczej cię odbiorę, gdy mnie muśniesz, a inaczej jak walniesz. Co więcej, ty, oceniając przywitanie z perspektywy kamery, tak jak to teraz widzisz na ekranie, postrzegasz Trumpa jako bardziej dominującego. Dlaczego? A to dlatego, że jego dodatkowe te zabiegi, to co on robi, są na pierwszym planie, są bardziej widoczne, a Nawrockiego na drugim, czy nawet w tle, gdzieś tam w cieniu. Zdecydowanie na plus Donalda Trumpa, że jego nogi praktycznie nie drgnęły. Prezydent Karol Nawrocki miał utrudnioną sytuację, ponieważ jest gościem i miał mniej czasu do zapoznania się z terenem oraz musiał wykonywać te drobne ruchy. Chyba mało kto to zauważył, jak dla pewności podniósł wyżej nogę, żeby mieć pewność, że postawił stopę stabilnie na czerwonym dywanie. Nie wiem, czy kojarzysz to uczucie, jak idziesz po schodach i myślisz, że jest jeszcze jeden stopień, a w rzeczywistości już jest podłoga, wtedy masz takie to dziwne uczucie. Wyobraź sobie, że witasz się z prezydentem czterdziestu ośmiu stanów kontynentalnych, a gdzieś z tyłu głowy wiesz, że troszkę dziwnie się zachowałeś i wywołało to w tobie jakieś uczucie. To musiało być trudne, ale dla mnie duży szacunek. No dobra, przylatujesz na drugi koniec świata, żeby z kimś porozmawiać. Na początku zdaje się, że będą serdeczne uprzejmości, a tu podczas powitania ktoś cię szarpie za rękę.
Nie inaczej było w tej sytuacji. Czy to dalsze testowanie i oznaczanie terenu przez Trumpa? A może to reakcja na to wcześniejsze poklepanie po ramieniu przez polskiego prezydenta i próba pokazania, gdzie jego miejsce? Możemy to jedynie interpretować. W każdym razie polski prezydent bardzo dobrze poradził sobie z perspektywy widza. Nie dał się wytrącić z równowagi. Zresztą Trump często klepał po dłoni innych rozmówców, tych, których witał, a tutaj tego nie było. Ciekawe. Weźmy jeszcze to spotkanie z innego ujęcia. Może tu będzie coś fajnego. Metaforycznie powiem, Donald Trump teraz hipnotyzuje, a Karol Nawrocki jest w transie. W zupełności skupiony na poleceniach rozmówcy. Trump patrzy głęboko w oczy, gestykuluje z premedytacją, dotyka, wywołując silne stany emocjonalne. Lubię skakać po różnych tematach, więc zobaczmy różnicę w dopasowaniu garniturów. Przez to, że Trump ma dość luźne marynarki i spodnie, polski prezydent wygląda, jakby miał trochę zbyt obcisłe. Choć w rzeczywistości wygląda to bardzo, ale to bardzo dobrze. Ten ruch mi się bardzo podoba. Karol Nawrocki odwrócił się, jednocześnie utrzymując wzrok na gospodarzu. Wygląda to na bardzo duże zaangażowanie, ale jednocześnie czujność. Klasyczne przepuszczenie w drzwiach, ręka za plecami gościa ma zapraszać go delikatnie wpychać do środka. Jest to subtelne okazywanie autorytetu, że osoba, która wchodzi jako pierwsza, jest gościem, a kolejna jako gospodarzem. A kolejna jest gospodarzem. No dobra, weszli do środka i co dalej? Zaczynamy rozmowę od lekkiego poprawienia Donalda Trumpa, ustabilizowania się oraz poprawienia marynarki. Być może nawyki, które mają dodać mu komfortu. U polskiego prezydenta mamy ten przygotowany wcześniej uśmiech, który na zdjęciach może wyglądać przekonująco, tak na nagraniach wideo i na żywo, gdy się temu dokładnie przyjrzymy, w szczególności część Polaków tak właśnie zastanawia się, czego on się tak uśmiecha. No, przed kamerą tak po prostu trzeba, wypada, bo dostaje się punkty. Zwróćmy uwagę, że jest to zupełnie nowa sytuacja dla prezydenta Polski. Pół roku temu był zupełnie gdzie indziej, a teraz rozmawia z jedną z najbardziej wpływowych osób na świecie. Krytykować, opiniować oczywiście możemy, jednocześnie warto podziwiać i docenić za to, jak sobie poradził. Poważnie mówię jak jest, mi się to podoba i to nie, że się staram podlizywać, czy jestem przekupiony, tylko po prostu no, porównuję to z innymi reprezentantami, którzy wyjeżdżali. To się różni po prostu. Zobacz, co zrobił Trump. Kilka sekund przed wypowiedzią już było wiadomo, że chce zabrać głos. Po pierwsze, otwiera usta, po drugie, to spojrzenie się delikatnie się zmieniło. Możesz obserwować bacznie swojego rozmówcę i wyłapywać takie drobne niuanse, które no, przekładają się na to, co on sobie myśli. Od razu powiem, że to nie kanał o polityce, tylko o mowie ciała, dlatego tym się zajmujemy. Pozycje obu prezydentów są dość podobne. Moim zdaniem bardzo dobrze się prezentują. <laughs> Karol Nawrocki, <laughs> przepraszam. Karol Nawrocki nie patrzy ciągle na rozmówcę, co pozytywnie wpływa na jego odbiór, bo w takim wypadku odczuwalibyśmy, że liczy się tylko z jego zdaniem i jest na nim w stu procentach skoncentrowany. A tak nie jest, bo patrzy na prasę, na inne osoby, które się tam znajdują.
Thank you very much. It's a great pleasure to have President Nawrocki with us of Poland. He was did a good job with that, right? Gave me a little different pronunciation. I said, I want to get it perfect. I want. Did I get it right?
Yeah, but good.
Good.
Yeah, now we're okay.
I better. I better get it right.
Yeah.
Dla Amerykanina może być trudne wypowiedzenie polskiego nazwiska, ale mimo próby starał się to przekazać w pogodny sposób. Karol Nawrocki mógłby poprawiać interlokutora, ale w takich okolicznościach nie miałoby to mocnego wydźwięku i mogłoby zostać odebrane jako brak taktu. To, co widzimy, jest swego rodzaju strategiczną grą. Można zyskać lub stracić. Przeczytałem jeden komentarz w odniesieniu do tej sytuacji.
Uh, you've expressed many times your frustration and disappointment with Putin, but there's no action since you took uh, your office. I'm with Polish Radio.
Okay. How do you know there's no action?
So
Uh, would you say that uh, putting secondary sanctions on India, the largest purchaser outside of China, they're almost equal? When you say there's no action, I think you ought to get yourself a new job, because if you remember, two weeks ago I did, I said, if India buys, India's got big problems.
Polski dziennikarz zadał pytanie, które zirytowało Trumpa. Nawrocki przysłuchiwał się i nie reagował. Więc ktoś skomentował, że nie stanął w obronie dziennikarza, polskiego dziennikarza. Problem polega na tym, że nawet takim drobnym ruchem mógłby negatywnie wpłynąć na relacje z Ameryką, dlatego takie ruchy trzeba podejmować bardzo, ale to bardzo rozważnie. Wracając, zobacz, jak silnie zareagował Karol Nawrocki na ten spoufalający się gest klepnięcia dłonią w kolano.
Thank you very much. It's a great pleasure to have President Nawrocki with us of Poland. He was did a good job with that, right? Gave me a little different pronunciation. I said, I want to get it perfect. I want. Did I get it right?
Yeah, but good.
Good.
Yeah, now we're okay.
I better. I better get it right.
Yeah.
Takie zachowanie w mojej ocenie jednoznacznie świadczy, że liczymy się ze zdaniem drugiej osoby i zależy nam na takiej relacji. No, wyobraź sobie, że ktoś cię klepie w ramię, na kim ci nie zależy i ty myślisz, weź, że tu jest moja strefa komfortu, a ty ją naruszasz. A tutaj, <laughs> proszę bardzo, chcesz to klep. Jeszcze co do samej pozycji, Karol Nawrocki dużo czasu utrzymuje pozycję bazową w postaci koszyczka, czasami z wystawionymi kciukami ku górze. Warto pamiętać, że ekspozycja kciuków to sygnał siły i dominacji. Używaj pozycji bazowej podczas wystąpień publicznych, ok?
Ponadto nogi bardzo szeroko rozstawione, zajmują dużo przestrzeni i podświadomie pokazują, że z jakichś powodów musisz tak siedzieć. No, a jeśli chcesz poznać więcej trików, którymi posługują się politycy i część z nich na przykład zastosować w swojej mowie ciała, jednocześnie zachowując spontaniczność i naturalność, rozważ zamówienie mojego rozbudowanego e-booka Tajemnice mowy ciała. Zebrałem już pierwsze oceny i jak na razie oceniają to jako petardę. Pomaga im to w dogadywaniu się z innymi, nawiązywaniu relacji, kontrolowaniu spotkań biznesowych i randkowych. Dlatego, jeśli któryś z punktów, o których mówiłem, Ciebie dotyczy lub Cię zainteresował, zdecyduj się na zamówienie swojego egzemplarza. Link znajduje się w opisie filmu. I to nie wszystko. Jako bonus dorzucam zupełnie za darmo checklistę, czyli wyselekcjonowane wyzwania społeczne, które możesz wykonywać w dowolnym miejscu i sprawdzać, na ile kontrolujesz własną mowę ciała. Hmm? Odważysz się? W każdym razie, ten film ma Ci przypominać, że mowa ciała, choć żaden gest nie musi przesądzać o opinii, to każdy ma znaczenie.